Cześć, witajcie w najnowszym materiale na naszym kanale. Przed Wami seria C dwa od Hisense, zastąpienie modelu C jeden. Czym te urządzenia są, opiszemy każde poszczególne z nich, jakie mają funkcje, jakie mają różnice między sobą. Zapraszamy!
Producent mówi, że to jest telewizor. Zgadzasz się, czy się nie zgadzasz?
Wiesz co? Trochę się zgadzam, trochę się nie zgadzam. Pod względem samej wielkości wyświetlanego obrazu jak najbardziej. Te projektory są w stanie wyświetlić nawet dwieście cali, dwieście dziesięć cali. U nas testowaliśmy też bardzo duży obraz o szerokości właśnie mniej więcej trzystu sześćdziesięciu do trzystu siedemdziesięciu centymetrów. Naprawdę robi to wrażenie.
Ale zanim się będziemy rozpędzać, wychwalać C dwa Ultra, na którym ten obraz wyświetlaliśmy, przejdźmy od najniższego, najtańszego modelu. Mamy projektor C dwa, mamy C dwa Pro i C dwa Ultra. C dwa czym się różni?
C dwa jest modelem najbardziej podstawowym, nie ma dołączonego subwoofera, jak to jest w modelu C dwa Ultra oraz dysponuje najniższą jasnością. Umówmy się, dwa tysiące lumenów to dalej jest dobry wynik jak na takie urządzenie.
No pewnie, że tak. dwa tysiące ansilumenów w zupełności wystarczy, żeby obejrzeć obraz sto do stu dwudziestu cali bez pełnego zaciemniania pomieszczenia. C dwa Pro dwa tysiące sześćset ansilumenów, czyli więcej. Możemy sobie wyświetlić albo większy obraz, albo nie musimy aż tak dbać o te pełne zaciemnienie. No i C dwa Ultra trzy tysiące ansilumenów.
Nasz ulubieniec, trzy tysiące ansilumenów, dołączony subwoofer w podstawie, maszyna, wszystko w jednym. Naprawdę jesteśmy wielkimi fanami tego urządzenia.
A o cechach wspólnych, czy jeszcze różnice?
Może o cechach wspólnych.
Cechy wspólne mają system inteligentny Smart T V VIDAA wersji siedem. Mają dostęp do Netflix, YouTube, Amazon Prime, Max, całej, całej, całej reszty.
Zdecydowana większość tego, co jest najbardziej popularnego na rynku, więc nie bójcie się braku dostępności aplikacji. Wspólnych rzeczy również. Potrójny laser R G B.
No tak. Czyli czerwony, zielony, niebieski, łączony obraz, aby mieć obraz nasycony, pełny kontrastu. Wszystkie te modele obsługują dynamiczne metadane, czyli mamy H D R dziesięć, Dolby Vision, automatyczne mapowanie tonów dla sygnałów, które nie są podawane właśnie w H D R dziesięć plus czy Dolby Vision. W skrócie wyciągają wszystko, co się da z obrazu, żeby ten obraz wyglądał możliwie najlepiej. System VIDAA daje dostęp nam do funkcji bezprzewodowych AirPlay dwa, Screen Mirroring, czyli bez problemu możemy skomunikować tutaj telefon, laptop, wyświetlać obraz bezprzewodowo na tych projektorach.
Dwa.
Bezprzewodowo obsługują też standard Wi-Fi sześć E, mają również Bluetooth w wersji pięć kropka trzy, czyli jeżeli chcemy po cichu oglądać, no to możemy kilka słuchawek sobie nawet sparować z tym projektorem jednym, drugim, trzecim i cieszyć się z fajnego obrazu.
I działa. Dokładnie tak.
Podstawka, gimbal, no co to jest?
Ciężko to wyjaśnić, ale gimbal w dużym uproszczeniu pozwala nam na manipulowanie położeniem samego projektora. Możemy go obkręcać, możemy go dawać do góry, możemy go dawać w dół.
Działa to też naprawdę bardzo fajnie, on jest bardzo łatwy w samym ustawianiu. W wielu pomieszczeniach sobie poradzi. A, że przez gimbala, B, przez szereg automatycznych korekcji, które posiada.
I one tutaj robią tą tak zwaną robotę, ponieważ mamy automatyczne dopasowanie obrazu do ekranu.
Tak jest.
Jeżeli nie mamy ekranu, automatycznie dopasowuje proporcje, żeby obraz był prostokątny, a nie w formie jakiejś tam figury geometrycznej. W wersji C dwa Ultra dodatkowo jak ten ekran mamy, no to, to działa tak, że wyświetlamy większy obraz, który wyjdzie poza ramy czarnego obramowania ekranu. Mierzy sobie tymi wszystkimi swoimi czujnikami i wpasowuje obraz. Także jest to bardzo wygodne, nie wymaga wiedzy technologicznej, żeby dopasować obraz do ekranu projekcyjnego.
Czyli jednym słowem te projektory są po prostu bardzo intuicyjne w obsłudze.
Tak, ja po zakupie w ogóle nie ma się czego bać, że o, jak to teraz uruchomić, bo to takie nowoczesne. A a propos nowoczesności, no to są bardzo nowoczesne, ponieważ też obsługują najwyższe standardy, mają właśnie porty H D M I dwa kropka jeden.
Tak jest.
Spokojnie możemy tutaj przypuścić gry Full H D w dwustu czterdziestu klatkach na sekundę, możemy podać sygnał Ultra H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, z H D R-em, z Dolby Vision, ze wszystkim co chcecie.
Super. Z H D R-em.
Mamy też H D M I z E A R C, czyli Enhanced Audio Return Channel, czyli gdyby nagle ten dźwięk z tych projektorów był za słaby, chcielibyśmy podłączyć zewnętrzny system audio, to jednym kabelkiem H D M I możemy cofnąć sobie ten dźwięk właśnie do zewnętrznego systemu audio. Z cech wspólnych, bo już o złączu zacząłem mówić, no to mamy również dwa porty U S B wersji trzy zero.
Mhm. trzy zero.
Możemy pod to podłączyć sobie.
Wszystko. Pendrive'a, wyświetlać materiał, wyświetlać zdjęcia. Ilość obsługiwanych formatów przez ten projektor jest zatrważająco duża, więc jest mała szansa na to, że nie odtworzycie czegoś, co macie na dysku przenośnym.
Mamy dalej złącze wyjście optyczne dźwięku, czyli gdybyśmy chcieli podłączyć ponownie amplituner, soundbar, który nie obsługuje systemu Dolby Atmos, możemy to podłączyć tym kablem optycznym.
Dokładnie tak. Wtedy otrzymamy dźwięk pięć jeden, więc umówmy się, też jest to fajna propozycja. Szereg portów, szereg złączy, bezprzewodowe łączenie, tak jak wspominałeś, Bluetooth, Wi-Fi, wbudowany system operacyjny. Z rzeczy wspólnych te urządzenia też obsługują A L L M, czyli Auto Low Latency Mode. Od razu po wykryciu kontentu z konsoli jesteśmy w stanie uzyskać najniższy możliwy input lag. Mamy tryb D L P Turbo, który też wyłącza wszystkie korekcje cyfrowe, tak żeby ten projektor był po prostu jak najszybszy do grania. Graliśmy trochę na tym projektorze?
Trochę tak.
Wstyd się, wstyd się przyznawać, ale no FIFA była grana nie raz, nie dwa, nie dziesięć, nie dwanaście.
<laughs>
Testowaliśmy różne gry, i FIFA, i wyścigi. Działa to naprawdę szybko, działa to fajnie, gra się turbo przyjemnie, biorąc pod uwagę jeszcze wielkość ekranu, który jesteśmy w stanie uzyskać z tego projektora. No jest dobrze, no.
No jest dobrze, a chyba jeszcze zapomnieliśmy tylko powiedzieć o współczynniku rzutu, jeżeli chodzi o różnice w tych projektorach. Mają oczywiście cechy wspólne, że obraz jest znakomity i tak dalej, natomiast żeby uzyskać obraz, no to operujemy tutaj obiektywem, a obiektywy mamy w sumie różne. C dwa, zwykły, podstawowy model, ma stały obiektyw bez zoomu optycznego, czyli tutaj wielkość obrazu regulujemy położeniem projektora od ściany lub ekranu, Albo możemy użyć cyfrowej korekcji obrazu, żeby ten obraz dopasować.
Albo?
Natomiast w podstawowym jakby zakresie, żeby wyświetlić dla przykładu sto centymetrów szerokości obrazu, musimy go ustawić na dystansie sto dwadzieścia centymetrów liczone do obiektywu. Natomiast wersja i C dwa Pro i C dwa Ultra mają już zoom optyczny, mają tą regulację z poziomu pilota. To jest mega fajne, bo to jest też dokładne, bo możemy sobie bardzo precyzyjnie powiększać i pomniejszać obraz. No i mamy tutaj współczynnik rzutu od zero przecinek dziewięć do jeden przecinek pięć. W praktyce oznacza to, że ten sam obraz o stu centymetrach szerokości uzyskamy z dystansu dziewięćdziesiąt centymetrów do stu pięćdziesięciu. I to jest rewelacja, bo to jest bardzo elastyczne i to jest współczynnik rzutu, który nie był spotykany do tej pory w tej klasie projektorów. I to jest o tyle wygodne, że mając ten projektor czy C dwa Pro, ustawiamy go koło kanapy i naprawdę nie musimy się stresować, czy będzie ten obraz za mały czy za duży. On sobie to raz sam reguluje, a dwa możemy sami tutaj to regulować. Ja to uwielbiam.
Dokładnie, dokładnie tak. Projektor jest bar-, bardzo intuicyjny, bardzo łatwy w ustawieniu. Na początku wspominaliśmy o gimbalu. Możecie go postawić na półce, możecie go postawić na dedykowanym standzie, które też mamy w ofercie, zapraszamy. Szereg możliwości po prostu instalacji tego urządzenia. Może kilka słów o samym obrazie, bo kilka prostych słów od ludzi, którzy zajmują się projektorami na co dzień i oglądają po kilkanaście godzin dziennie.
To ja pierwszy.
Jest
A, o, no, tak?
ja pierwszy.
Dobra.
Pierwsza rzecz. Fantastyczny kontrast, bardzo duże różnice, jeżeli chodzi o porównanie innych producentów w podobnym segmencie cenowym. Bardzo dobre odwzorowanie kolorów, te kolory są jasne, są żywe, są nasycone. Super odwzorowanie koloru czarnego, sama szczegółowość, oglądając filmy, gdzie, gdzie pojawia się struktura, jakaś faktura, nie wiem, skóry, strzelam, plecaka, kurtki, czegokolwiek, to wszystko jest bardzo precyzyjne.
Wow, ja chciałem powiedzieć, że jest super. <laughs>
<laughs> Specjaliści i specjaliści, no tak jest.
Obraz jest super, ja uwielbiam C dwa Ultra, nie ukrywam, odkąd miałem możliwość poznać jego możliwości, to jest po prostu mój ulubiony projektor. Teoretycznie są to w ogóle urządzenia dedykowane dla konsumentów, tak, do użytku domowego, ale nie ukrywam, że przez tą wysoką jasność, w szczególności w C dwa Ultra, te trzy tysiące ansilumenów, ta dokładność obrazu, zdarzało mi się, że świadomie sprzedawałem to również do sal prezentacyjnych.
Ja tylko mogę potwierdzić słowa. Codziennie słyszę, że C dwa Ultra to jest mój ulubiony projektor, więc no co.
No, słowa mówią wszystko. <laughs>
I sam wygląd tych, tych urządzeń też dużo mówi. Spójrzcie na nie. One wyglądają naprawdę premium. To samo powiedzieliśmy przy modelu C jeden, który był poprzednikiem, który też wyglądał bardzo dobrze. Tutaj wydaje mi się, że Hisense poszedł jeszcze kawałek dalej, jeszcze wrzucił te urządzenia na nowy tor, pokazując, że naprawdę można zrobić urządzenie, które wygląda przepięknie.
Nie mam nic do dodania. No po prostu jeżeli jest-, jesteście zainteresowani zakupem, jeżeli macie pytania, my jesteśmy do waszej dyspozycji. Projektory są dostępne, a nasze głowy są dostępne do odpowiadania na pytania. No.
Dokładnie tak. Jeżeli szukacie urządzenia, które poradzi sobie w wielu scenariuszach, jeżeli szukacie urządzenia, które reprezentuje sobą naprawdę bardzo dużo, wiele potrafi, Seria C dwa, w szczególności model C dwa Ultra.
Na zakończenie bardzo dziękuję, że powiedziałeś dużo merytorycznych treści, bo ode mnie to jest po prostu super produkt. Polecam całą serię C dwa.
Zapraszamy, sprawdzajcie dostępność tych urządzeń na naszych sklepach. Dostępne są również akcesoria, czy uchwyty ścienne, czy uchwyty sufitowe, czy standy, czy torby, e, też do przenoszenia. Zapraszamy.
I ile będziemy robić tych zakończeń <laughs> jeszcze?
No i zróbmy jeszcze C dwa.
Dziękujemy.
<laughs> Cześć. No i git.